Już po raz trzeci podopieczne Małgorzaty Liszki dały koncert podsumowujący ich roczną pracę.
Liczę na palcach lata szare i tylko czasem przemknie myśl. Przecież nie jestem tu za karę.
Studio piosenki Bell Canto działa w Miejskim Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji od dwa tysiące trzeciego roku. Swoje zdolności wokalne rozwijają w nim dzieci, młodzież i dorośli.
Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now, tell me now, tell me now, you know.
Prowadząca grupę Małgorzata Liszka niemal przez cały czas bierze pod swoje skrzydła kolejnych młodych śpiewaków. Efekty rocznej pracy można potem usłyszeć na koncercie podsumowującym dany sezon.
In time I found myself, yeah. I hope you see that too. And when I feel scared, sometimes I do. And when I feel scared, it seems that life is harder than I ever
Ponadto podopieczni studia występują podczas różnych imprez organizowanych przez MOKSiR i miasto. W tym roku koncert podsumowujący działalność studia w sezonie dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym odbył się w Starej Kotłowni. Na scenie pojawiło się osiem dziewcząt śpiewających w ramach Bell Canto.
No, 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 like you, you mother. I can do it like a brother, do it like a dude. On my crush in my head, low like you. Do it like a brother, do it like a dude. On my crush in my head, low like you. We can do it like the men, them.
Koncert finałowy jest wyjątkowy z kilku powodów. Jego uczestniczki same wybierają sobie repertuar, który zaprezentują publiczności.
My, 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 my.
Często są to ich ulubione piosenki, jakich nie mają okazji zaśpiewać szerszej publiczności w ciągu roku. Dużo pojawia się utworów anglojęzycznych. Publiczność brawami nagradzała kolejne występy. Podczas godzinnego koncertu na scenie pojawili się także goście. Były to podopieczne innej sekcji działającej w ramach Miejskiego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji. Mowa o studiu piosenki pod tytułem, które prowadzi Jerzy Ziegler.
I put up in a god. Maybe you were happy, I was bored. Maybe I wanted you to change.